Panel to allow all attendees to hear you.
Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia.
This system will notify you once you begin your broadcast.
Przejdziemy do głównych instrumentów.
The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode.
Dosyć dużo się dzieje na głównych rynkach. Powiększymy ten wykres, żeby to było lepiej widoczne. Mianowicie wczoraj mieliśmy dołek na poziomie 2041. Potem doszło do wzrostów. Przebiliśmy tutaj dołek z wtorku na poziomie 2055. Dotarliśmy do poziomu około 2075. Po czym rynek się zaczął cofać. <clears throat> Dzisiaj rano <clears throat> pisałem o tym, że odbicie może przyjąć postać trójfalową. Cofnięcie w ramach fali B jest bardzo mocne. Mamy 62% całego ruchu wzrostowego zniesione, <clears throat> więc jest duże prawdopodobieństwo tego, że gdy zakończy się fala B, możemy mieć jeszcze falę C, która przekroczy szczyt fali A. Zasięg fali C oraz fali A mogą być do siebie bardzo zbliżone. Potem w dłuższej perspektywie, gdy rynek będzie przebijać poziom 2073 od góry, to się musi oczywiście pojawić podażowa świeca, pełna świeca, powinna być czarna oczywiście, no to wtedy mamy sygnał do powrotu na ostatni dołek i niżej do poziomu 2030. Jest jeszcze druga możliwość, że <clears throat> korekta przyjmie inną postać. Będziemy spadali <clears throat> do wczorajszego dołka. Dopiero tutaj obroniony zostanie ten poziom i potem jeszcze będziemy mieli powrót w rejon 2073. W efekcie będziemy mieli tak zwaną korektę płaską ABC. I potem w dłuższej perspektywie można byłoby spodziewać się tego, że rynek będzie szedł <clears throat> w dół. Przechodzimy w takim razie teraz do sytuacji na kontraktach na indeks DAX. Tutaj żeśmy mieli dosyć silny ruch do góry, doszło do cofnięcia. Cofnięcie jest niewielkie. <clears throat> Tutaj szanse na to, że pojawi się korekta typu zygzaka A, B i potem C są większe. No, z drugiej strony trzeba powiedzieć, że na DAX-ie nie udała się próba przełamania tego bardzo ważnego dołka, który mieliśmy na przełomie marca i kwietnia. Więc strona popytowa ma tutaj trochę więcej argumentów za tym, żeby doprowadzić do większego odbicia. <clears throat> Natomiast potem w dłuższej perspektywie, jeśli na rynku amerykańskim mielibyśmy mieć spadki, tutaj też powinniśmy mieć ruch w dół. <clears throat> Na polskim rynku mieliśmy dziś odbicie. No i może się okazać, że początek sesji poniedziałkowej przyniesie cofnięcie, potem być może jeszcze jakiś jeden ruch do góry.
I po zakończeniu takiego odbicia, jeśli rynek amerykański będzie szedł w dół, pewności oczywiście mieć nie można, czy będzie szedł jeszcze w dół z nowymi dołkami. Czekałby nas jeszcze ruch na <clears throat> styczniowy dołek na poziomie 1660 i dopiero po nieudanej próbie przełamania tak ważnego wsparcia czekałby nas trwalsze odreagowanie spadków z tego szczytu. Popatrzmy teraz na euro-dolara. Tutaj generalnie, jeśli popatrzymy sobie tutaj na te ruchy, najpierw wczorajszy silny ruch w dół, potem również jeszcze wczorajszy silny ruch do góry, dzisiaj nocny ruch do góry, <clears throat> to tak naprawdę należałoby skupić się teraz na perspektywie krótkoterminowej i tylko w krótkim terminie <clears throat> można byłoby jakieś sensowne wnioski wyciągać na podstawie wykresu. Można byłoby też podejść do tego w taki sposób, że w tej chwili analiza techniczna nie działa i liczą się tylko emocje związane z Brexitem. No, powiem szczerze, że wielokrotnie spotykałem się z takimi stwierdzeniami, na przykład w roku 2008, wtedy kiedy żeśmy mieli pierwszy kwartał, gdy spanikowani doradcy mówili o tym, że analiza techniczna nie działa, natomiast w tamtym czasie widać było wyraźnie, że rynki idą, <clears throat> mówię o rynku akcji, rynki akcji idą na dalsze minima. W tej chwili jednak przychyliłbym się do tego, że w tak krótkiej perspektywie kilkusesyjnej rzeczywiście trudno jest określić, co się może w trochę dłuższej perspektywie wydarzyć. No bo te emocje i można powiedzieć ten paradygmat związany z tym, że człowiek stara się racjonalnie wszystko wytłumaczyć. Jeżeli byśmy przyjęli założenie, że Brytyjczycy będą wychodzili z Unii Europejskiej, to trudno się oprzeć takiemu wrażeniu, że funt powinien mocno pójść, mocno zacząć, mocno stracić, zaś <clears throat> złotówka też dużo by tutaj traciła i to samo mogłoby być z euro względem dolara, że euro mogłoby też tutaj tracić. Wydaje mi się jednak, że <clears throat> trzeba w obecnej sytuacji troszeczkę się, można powiedzieć, od rynku odizolować i postarać się po prostu patrzeć na to, co się będzie działo w ciągu tych najbliższych dni. Oczywiście przełomowy będzie czwartek i piątek. Generalnie w krótkim terminie myślę, że poziom 1.1295 może zostać zaatakowany. Próba przełamania tego poziomu w tej chwili wydaje się mało prawdopodobna, więc rynek może się cofnąć. Jeżeli potem byśmy przebijali się przez poziom 1.12, no to wtedy możemy jeszcze zaatakować tutaj ten dołek, jak również i to ważne wsparcie w rejonie 1.11. Prawdopodobnie próba przełamania tych wsparć się <clears throat> nie uda. Rynek ruszy w górę. I mniej więcej podobnie może się zachowywać złotówka. Zaraz przejdziemy na wykres <clears throat> Dolara do złotego. Widzimy, że próba przełamania tego oporu się nie udała, rynek się cofnął, potem doszło do odbicia, potem znowuż mamy jakieś cofnięcie, wsparcie mamy na poziomie 3,90. Więc jeśli na wykresie euro-dolara poziom 1,13 nie będzie przebijany, no to tutaj poziom 3,90 też nie powinien być przebijany, a może po prostu tutaj zatrzymamy się na tych ostatnich trzech dołkach i potem należałoby spodziewać się na jakiś kolejny ruch w górę. Teraz przejdziemy do złota. Na złocie z kolei widać było, że wczoraj strona popytowa przeszarżowała. Ta bezpieczna przystań w postaci złota zemściła się dla tych inwestorów, którzy w ostatniej chwili tutaj próbowali jeszcze swoje aktywa w złoto lokować, gdyż no, byliśmy po bardzo silnym wzroście z poziomu 1202. Jeżeli mielibyśmy tutaj wczoraj, czy nawet przedwczoraj jeszcze grać na dalsze wzrosty na wykresie cen złota, należało brać pod uwagę to, że tutaj mamy naprawdę bardzo silny opór i <clears throat> próba przełamania tego oporu z marszu może się po prostu nie udać. No i mieliśmy sytuację taką, że doszło wczoraj do sporego spadku. <clears throat> Ze szczytu na poziomie prawie 1320 do dołka na poziomie około 1280 był ruch o zasięgu aż 40 dolarów. Czyli to jest 3%, to jest bardzo dużo. W krótkim terminie wydaje się, że sytuacja jest dosyć chyba klarowna, mianowicie po pierwszym silnym ruchu w dół w postaci fali A, odbicie, które mamy tutaj, powinno być falą B i potem powinniśmy jeszcze oczekiwać <clears throat> jednej fali spadkowej, fali C. To byłby minimalny, można powiedzieć, schemat do wykonania przez złoto. <clears throat> Potem, jeżeli się okaże, że rynek będzie wracać powyżej dołka fali A, możliwy ponowny atak tutaj na te opory. No i potem w dłuższej perspektywie tutaj wybiorę taki scenariusz, który jest łatwo do zdiagnozowania. No, załóżmy, że Wielka Brytania pozostaje w Unii Europejskiej, no to wtedy powinniśmy mieć tutaj wypuszczenie powietrza z tego balonu, który był dmuchany przez ostatnie wiele dni. Powinniśmy mieć poważniejsze tutaj spadki. No i na koniec przejdźmy do sytuacji na wykresie cen ropy. <clears throat> Na ropie doszło wcześniej do przebicia tego bardzo ważnego wsparcia 47,6. Rynek poszedł dalej. <clears throat> Zeszliśmy do tego wsparcia na poziomie 46,4. Ono zostało na krótko przekroczone. Gdy rynek wracał powyżej tego bardzo ważnego wsparcia, pojawił się krótkoterminowy sygnał kupna, wskazujący na to, że możemy mieć jakieś trochę większe odreagowanie. Dotarliśmy z kolei od dołu do tego bardzo silnego oporu na poziomie 47,6. Wydaje się, że skala tego ruchu wzrostowego, którą tutaj Państwo widzą, wskazywałaby na to, że korygujemy cały ten ruch spadkowy z tego szczytu. Korekta może przyjąć znowuż postać takiej trójfalowej struktury. Pierwsza faza, fala A, potem cofnięcie pod tym oporem na 47,60, fala B. Cofnięcie powinno być tylko korekcyjne, na przykład może zabrać 50% ruchu wzrostowego. Potem jeszcze fala C I w dłuższej perspektywie, jeżeli się okaże, że rynek będzie schodzić w dół i przebije szczyt fali A, no to wtedy mamy sygnał do tego, że możemy wrócić z powrotem na ten dołek. Gdy wrócimy z powrotem na ten dołek, być może jeśli go on zostanie obroniony, to rynek mógłby jeszcze wrócić z powrotem na ten lokalny szczyt. Mielibyśmy taką dużą korektę płaską, zaznaczę ją teraz na żółto. I po takiej dużej korekcie rynek byłby gotowy do kolejnej fali spadkowej, zaznaczymy ją na czerwono. O, w ten sposób. I to powinien być minimalny schemat, który się pojawi z tego szczytu, czyli duża fala A, potem fala B i potem jeszcze fala C. Natomiast w długim terminie, wielotygodniowym czy też kilkumiesięcznym, ceny ropy mogą jeszcze wyjść na nowy szczyt. Dobrze, w takim razie to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia.